Rewolucyjna zmiana kodeksu postępowania cywilnego, wprowadzająca fundamentalne zmiany w przebiegu postępowań sądowych, już wkrótce stanie się częścią obowiązującego systemu prawnego. Jedną z zasadniczych zmian jest przywrócenie odrębnego postępowania gospodarczego. Ten specjalny tryb pozwoli na rozstrzyganie sporów cywilnych pomiędzy przedsiębiorcami, a także sporów z umów o roboty budowlane czy umów leasingu. Odrębny tryb procedowania w sprawach gospodarczych nie jest całkowitą nowością dla polskiego porządku prawnego, ponieważ podobne przepisy obowiązywały jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku. Obecnie, po kilku latach od ich uchylenia, ustawodawca zdecydował się na ponowne wprowadzenie postępowania gospodarczego, tym razem dodając do niego jednak kilka dodatkowych elementów. W tym zakresie szczególną uwagę należy zwrócić na skrócenie terminów. Nowelizacja wprowadza bowiem obowiązek takiego podejmowania czynności przez sąd, które zapewni rozstrzygnięcie sprawy nie później niż w terminie sześciu miesięcy od dnia złożenia odpowiedzi na pozew. Dla zapewnienia tak krótkiego czasu trwania postępowania ustawa wprowadza trzy kluczowe zmiany w postępowaniu dowodowym. Pierwszą z nich jest wprowadzenie prekluzji dowodowej, która zobowiązuje strony do powołania wszystkich twierdzeń i dowodów w pierwszych pismach procesowych, to jest odpowiednio w pozwie oraz odpowiedzi na pozew. Powołanie dowodów w terminie późniejszym będzie skutkowało ich pominięciem, chyba że strona uprawdopodobni, że, że ich powołanie nie było możliwe na wcześniejszym etapie albo że taka potrzeba wynikła dopiero później. Drugą ze zmian jest zapewnienie prymatu dowodów w postaci dokumentów. Nie oznacza to wprawdzie, że w postępowaniu gospodarczym nie będzie można powołać świadków, natomiast ich zeznania będą, z ich zeznań będzie można skorzystać dopiero wtedy, gdy po wyczerpaniu pozostałych środków dowodowych pozostaną jakieś inne istotne okoliczności niewyjaśnione, a które będą istotne dla rozstrzygnięcia sprawy. Trzecią zmianą jest wprowadzenie zupełnie nowej i nieznanej dotąd instytucji umowy dowodowej. Umowa taka pozwoli stronom, umożliwi stronom wyłączenie określonych dowodów w postępowaniu, w postępowaniu powstałym na, ze stosunku prawnego na podstawie umowy. Zawarcie takiej umowy na piśmie lub też ustnie przed sądem spowoduje, że sąd z urzędu nie dopuści wyłączonego w ten sposób dowodu. Nowelizacja wprowadza więc szereg narzędzi, które mają przyspieszyć i, i spowodować szybkość postępowania. Natomiast ceną za tę szybkość jest znacznie większy rygoryzm i formalizm procedury i to nie tylko dla samych stron postępowania, ale także dla sądu orzekającego w sprawie. Przedsiębiorcy powinni pamiętać więc w szczególności o skróconych terminach, a także o zasadzie koncentracji materiału procesowego, które to elementy w ocenie ustawodawcy mają usprawnić i przyspieszyć postępowanie sądowe zgodnie z oczekiwaniami społeczeństwa.